Cel zrobiłem
Boję się. Cio, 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 cio.
tysiąc siedemset.
Ja pier... Co tu masz w głowie, człowiek?
<laughs> Streama daj z dźwiękiem wtedy.
Ja pierdolę, nie? Jesteś, jesteś chory i jebnięty na głowę, naprawdę. I to słońce jest teletubisie. I teraz będzie pustynia, Jezus.
Tak.
Naprawdę, Ocel, ty nie masz granic żałosności w sobie.
Bez kitu. O Boże.
Ja pierdolę, nie.
Pomoc chmurek. Um.
Streama daj, Fader. A, dobra. To się nic nie zmieniło, jak coś.
Szkoda.
Ta muzyka.
Co to za muzyka? Co to za muzyka?
Infraction coś tam.
Almost Evil.
Almost Evil, no. Daj, Faderus.
A.
No idź. Idź, Fader, idź.
Gasoline. A będzie moja twarz, czy coś zmieniłeś?
Wszystko jest.
Dobry dzień.
<laughs> To manuta.
Człowieku, to jest. Znowu to? Drugi raz to grasz?
O, o, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy.
To jest nowa wersja.
Drugi
Żało.
Żałosne.
pięćdziesiąt tysięcy.
Pędzić do Rosji, potem wrócę do Polski. Jakiś ze mnie ostry wariat, za mną płatna autostrada.
Nie, tu nie! O kur... Ale go porobił!
Ale nieźle.
O! Nie!
Z czego to jest? Ale dorosły. Musiałeś.
Dobra, dobra, od razu, od razu prosto, Fader, idź. Od razu tam do tego gościu.
No to ci powiem, że tak.
O nie, dobra, to się zajebiście zapowiada, naprawdę. Młotek pięćdziesiąt tysięcy i, mo i mojego reakcji z Dolosa, to dobra. O kurde, co?
<laughs>
Dajmy się. Idź, Fader, i w prawo, w prawo, w prawo. W prawo! Zbierz to item i potem. Żałosne!
No nie!
Prawo, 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 prawo!
Ale, ale zawala ten Slaughterhouse.
Dobra.
<laughs> Ten Slaughterhouse jest złoty.
No i zjebałeś.
Dobra, Fader, po kolei teraz poleć tam.
A, a zmieniałeś coś jeszcze?
Tar jeszcze jest zmienione!
A, a to gdzie teraz mam iść?
Dobra, od samego początku dawaj, Fader, po prostu...
Ale, ale... No dobra. Ojej.
Od samego początku lecimy.
Ja to, ja to będę długo wbijał.
Spok...
Pustynia, ale wszędzie są pustynie.
No, teraz tylko... No. To jest motyw pustynny.
No i mów gdzie iść.
Dobra, tutaj bierz to. Żałosne! Prosto, prosto. <laughs> Idź prosto i potem skręcasz maksymalnie w prawo. Potem, no. Teraz prawo, teraz prawo, teraz prawo. Kurna, no co za typ. O, dobrze, dobrze, dobrze. I lewo, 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 lewo. Dobra.
Bo ja, ja zebrałem baterię.
Skok, skok, skok.
O, Slaughterhouse, mój przyszły demon. To się wytnie.
Skakuj.
Wskakuj, do, wskakuj tym portalem.
Dziś dostawę, czas się kończy, trzeba robię.
Uuu.
Dziś dostawę, naczepa ma
W lewo bardziej, Fader, idź.
To było żałosne, Ocel.
robię. Dziś dostawę, zgarnę za to dużą kasę robię.
Dobra, dobrze, dobrze idzie, dobrze idzie. W prawo bardziej.
Dziś dostawę z Warszawy do Gdańska dzisiaj
No i dobra, prosto.
No i gdzie to?
I potem skręcisz w lewo.
robię. Dziś dostawę, czas się kończy, trzeba
Idź w lewo. Ale prosto tutaj, wyjdź z tego gówna.
E, to się wytnie to, co mówiłem wtedy.
Życie jeszcze tirem
Dobra, tutaj do, tutaj do góry, tutaj do góry.
Jest nadal już Fida?
Jest.
Jak coś, to to będę montował później.
Ale... No to się ogarnie, spokojnie.
Tylko nie wiem, czy mi się O B S nie sfrizował, bo jak mi się sfrizował.
Czekaj chwilę.
Czy dostawy większe
Dawaj, tutaj Fader. Dobrze, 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 dawaj.
Ale zostawiliście piwo. I P S pięć i Marlboro i Dorit.
No właśnie tak, ja myślałem, że coś tam pozmienię, co nie, ale no, gdyby, gdyby, gdyby nie Winex, gdyby Winex mi wpis...
Zostawiłeś to. G D is dead. Father Hub.
Gdyby nie Winex, to byśmy pozmieniali coś jeszcze.
Hmm.
No nie, goni mnie. O. <laughs> Czemu to jest ryż?
To nie jest, to są narkotyki od Maliego.
<laughs> Narkotyki. No, <laughs> jest jak długo mi go robił.
<laughs>
Dobra, szybko muszę iść.
O Boże.
No i gdzie Ocel?
No i dobra, przez to i spadniesz sobie ze skał potem. Tutaj.
Od... Mogę już?
Po, po... Nie, nie, po lewo, po lewo, po lewo, Fader, tutaj, z tych od razu po lewo.
Mogę tu?
No, no nie, ze skał, Fader. Ze skały musisz.
Stąd?
Tak. No skacz. I obróć się, no dobra, idź. O
Dobra, jestem.
O Jezu, żałośnik tam jest.
kurna. Musisz go stamtąd wyprowadzić najlepiej.
Jak psa.
Dobra, i teraz... I...
Dzisiaj robię, dziś dostawę, czas się kończy, trzeba śmigać.
Kurwa, jakie to głośno.
Całe życie jestem tirem.
O, W C się otworzyło.
<laughs> Mali! Teraz tak się wkurzyłem, teraz tak się wkurzyłem. Ja, ale nie sądziłem, że tam Maliego dasz.
Mali, ma, mali w chaosie pięćdziesiąt tysięcy, stary.
A s-
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Mali.
M- Mogłeś to w lewym dolnym zmienić.
Ale, ale, ale serio, Morty Maliego tam dać, to cię szanuję za to.
Żółty, żółty w ogóle, jaki jest twój rekord C P S-ów?
O, jak ty, dwu, jak ty dwustu nie umiesz zrobić.
Nie tu, nie tu. Dobra, biegnij, bo tam... Padry, bo tam Vaderus to jest w ogóle teraz...
No dawaj, chłopie, a nie czekasz.
Nie Vertes, tylko Vaderus to jest teraz.
Vader.
Co ty odpierdalasz na tym scrollu?
A Mali, Mali, Mali.
Teraz...
To fajne, kurwa, bindy na tym scrollu.
Ogólnie kurwa. Czemu tam był głos Maliego?
No dawaj od razu chmurek, a nie włączasz mi coś.
Ogólnie, no i ogólnie kurwa szybkie podsumowanie.
Dawaj od razu, a nie czekasz.
Ale sk skąd ty wziąłeś jego głos?
Dawaj od razu, dawaj restart i od razu.
Ty wziąłeś tego z jego kanału?
Tak, wziąłem z najnowszego odcinka.
Ale czemu od razu nie robisz?
A ogólnie to szybkie podsumowanie Europolaków.
Dawaj od, od razu po sekundzie.
Dziś dostawę, czas się kończy, trzeba
Oła, ale
Dawaj od razu po sekundzie.
śmigać.
Daj, klikasz restart i od razu spamisz.
głośne to było. Ale serio to było...
Całe życie jestem
<laughs> No.
Prawo, prawo!
tirem, nie dziś nie zawsze,
Ogólnie szybkie podsumowanie.
No i widzisz?
tylko dzisiaj.
No i no czemu od razu nie robisz, tylko czekasz?
Ten tracker, więc zapylaj, ty już dobrze o tym
No to sobie włączasz.
Lewej strony, lewej.
wiesz, że nie żaden ze mnie
Ej, ogólnie szybkie podsumowanie Europolaków.
No, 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 to, no to zrób to.
Potem wrócę do Polski,
To, to zrób to, co ci powiedziałem.
Nie no, to jest najlepsze.
Kliknij restart i od razu spam.
Lewej, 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 lewej strony.
Nie no.
Nawet, nawet sekundy nie czekaj. Tylko od razu.
Ja naprawdę Ocel szacun. <laughs> Nie sądziłem, że usłyszę to Maliego.
Ej, Chmurek, nie żeby coś, ale teraz sam się zdradziłeś.
Przecież to mam mózg.
Hmm?
Co mówisz?
Bo żeś spamował trzy sekundy po tym, jak już ci się skończył
Ja to mam mózg.
Jeszcze...
czas.
Cicho byćcie! Po, mów Ocel.
I to, nawet, i to było słychać na tłumieniu.
Ja to mam mózg do robienia.
Zamknij się, Kamil! Mów Ocel.
Ja, no to to jest stary, ja to mam mózg do robienia takich rzeczy.
No fuck. O jest.
Chmurek, ty byś nawet tutaj piętnaście nie zrobił.
Tu, tu coś jest? Tu coś jest?
To jest Brekos tylko.
To wbij piętnaście, sto piętnaście.
Hmm.
Potem jest na końcówce jeszcze tylko.
No ale...
No i gdyby był, gdyby był Winex, to by było lepiej, a tak to...
Ale mów, mówię ci, że sam, sam się zdradziłeś, bo jak się skończył czas, to dalej spamiłeś przez trzy sekundy. A normalnie to by ci się tak palec zmęczył, że nie wiem.
Dobra. O Jezus Maria, dobra. O, tort. A jeszcze ten twój krzyk, żałosny. A, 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 a normalnie jak to zbierałem, to co było? Bloody żałosne?
Nie, normalnie jak było, to było ten... Yy, czekaj, nareszcie!
No, ale i tak są tam twoje okrzyki oba przy tym.
No, nareszcie, a teraz żałosne!
Żałosny! I o co, to wszystko przez G D.
Nie.
Tutaj, tutaj, dawaj.
Wiem jeszcze, gdzie tu iść.
Zaraz wygrasz to stary. Pamiętasz jak się szło, co nie?
Tak.
O, siema nafta.
O jest, znowu mi wyskoczy na łeb. Cały łeb.
No.
Siema nafta.
Jestem tracker, więc zapylaj. Ty już dobrze o tym wiesz, że nie żaden ze mnie Do Rosji, potem wrócę do Polski.
Z prawej strony totalnie.
Jaki ze mnie
Widzisz mnie?
Nie. Nie chcę cię widzieć.
Dawaj, Fader, uciekasz. Hel- helikopterem Maliego.
O, co jest? Tu będzie helikopter?
No bo jest to.
Dobra, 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 dobra.
Jeden, jeden.
O, helikopter.
Jebać sześćdziesiąt. Jebać sześćdziesiąt.
Dobra, cicho, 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 bo ending będzie, cicho.
Mogę dać, dać na liczniku,
Jebać sześćdziesiąt. No i koks. Jebać.
G G.
Cicho, bo czuję, że to będzie ciekawe. Ja pierdolę, nie, nienawidzę cię za to.
Mogę dać cast, a na dole rat napisać.
Firework. Znaczy ten Slaughterhouse, ale taki niebieski fajny.
No.
Ocelus.
Puszczam sobie Night, bo mój pierwszy hit. Halo ziomek, to nie jest mój ostatni hit. Mówili mi Jak nikt.
Nie no dość, wyłączcie to.
A tu proszę, się w filmach parę chwil. Rodzice
Ja tego nie wrzucę, ja tego nie wrzucę.
Częste nastroje jak u dziewczyn wahania.
Uma, uma jej, numa, numa jej.
Było cudem graniczący, ale ja się nie poddałem, pracowałem jak Bedoes.
Grzybobrek. I Waderus.
W czasie, kiedy myślisz, że będzie coraz lepiej, pozostali chcą cię jeść trumnie, akurat na Próbujesz być najlepszy w tym, co lubisz robić, ale nikt ci
Yoshi. Ale źle w moją twarz wyciąłeś.
Dobrze.
nie pomaga, lepiej leżącego dobić.
To tutaj coś wiesz.
Jako mały zawsze byłem prześladowany, jednak dzisiaj mam
Coś tu będzie?
Nie.
kolegów z dobrej paczki. Niestety kolego jeszcze nie rozwiń skrzydeł, dopóki nie zrozumiesz, jak oni do ciebie celują z
Nafta.
I uwaga!
wideł.
Numerek wykręcił
To jest moje życie, więc odwal
Więc
siedemset C P S, ale nie
się!
odwal się!
Jeśli mogę, to żyję właśnie tak jak chcę.
kazałem wykręcić na, na streamie, to nawet nie
Tak jak chcę.
Tak, jak chcę.
wykręcił sto pięćdziesiąt.
Chciałem być człowiekiem, to wyszło z tego nic.
Wielkim, wielkim
Wyszło z tego nic, teraz na siłowni sobie mocny pit.
Teraz robię na siłowni sobie mocny beat.
Może kiedyś tobie także się powiedzie, jednak dzisiaj pozostawiam tobie Biblię jako księgę.
Może to jeszcze tobie także się powiedzie. Jako księgę.
Pismo powinno tam być.
Przekazem tego tekstu jest ma historia, która zawsze towarzyszy mi jak ogień no i woda.
Dobrze, nie. Ocel, zbierz swoją ekipkę, to możemy połączyć ekipę i pójść w Among Usa, jak masz.
Nie, nie gram.
Jak nie? Grasz w Among Us, umiesz?
Nie, e, Oceli, Oceli, jedyne co mogę powiedzieć, to naprawdę żałosna robota.
Nie. Najżałośniejszy, żałośniejszy.
Denis robota.
Dość. Bo tego nie, bo tego nie wrzucę.
Kurwa, no Fall Guysy, chodźcie w Amonga.
Jakie dość, o czym ty mówisz?
Nie.
Człowieku, ja to, ja to odcinek nagrywam. Dwu, dwa.
No i co z tego, no to chyba dobrze, nie?
A tu, a tu pisze dwa. Tu dwa pisało.
Jestem jak Rainbow, no bo dosięgam od dotąd do front.
No bo...
Jestem ponad chmurami, byś nie dosięgnął mnie.
<laughs>
Mam ideę dla ciebie i mnie.
Animator.
Śpiewaj to cały dzień.
Jezu.
Rainbow, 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 wszystko
Ale jednocześnie tego to by się nie podoba.
To nadal bawi. To nadal bawi.
Ogólnie powiem wam, że motyw mi tej gry mi się podoba. I ta dwójka jest fajna też. Jezus. No i motyw pustynny jest zarąbisty. Dobra, wyjdę do pulpitu, bo mam to za głośno. Ja wam dziękuję, że oglądaliście to. Naprawdę żałosna gra Ocel.
Dziękuję.
I powiem ci, że na...
Link do downloadu w opisie.
Powiem ci, że naprawdę, <laughs> nie wiem czy to wrzucę, ale naprawdę powiem ci, kawał dobrej roboty i naprawdę motywu, motywu pustynnego się nie spodziewałem i nowej muzyki też się nie spodziewałem i a Splatterhouse całkowicie tu dowalił roboty.
No koks, nie. I Maliego się nie spodziewałem.
O, Jezus, Maliego też się nie spodziewałem i jeszcze, i, a specjalnie jego głosu.
Najważniejsze by zapomniał.
Trzeba, trzeba tą grę Maliemu wysłać.
Bez kitu!
<laughs> Dobra, Mali, jeśli to, jeśli to oglądasz, to zagraj w to, serio. <laughs>
I tak odcinek.
Bez kitu.
Komentarz.
Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie tego. Widzimy się następnym razem. Siema.